Cześć, tu brat Maciej, a to jest krótkie, treściwe i dynamiczne wprowadzenie biblijne, takie jak na wzgórzu w taize. Zapraszam. Witajcie w drugiej części podcastu o hymnie do miłości. Jeśli wpadliście tu przez przypadek po raz pierwszy, to zapraszam do odsłuchania poprzedniego odcinka. Posłuchajmy zatem jeszcze raz całego tekstu pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, rozdział trzynasty z przekładu Biblii Tysiąclecia. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadł wszelką wiedzę i wiarę taką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą moją majętność, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje, nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Po części bowiem tylko poznajemy, po części prorokujemy. Gdy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecięce. Teraz widzimy, jakby w zwierciadle, niejasno. Wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś poznam tak, jak i zostałem poznany. Tak więc trwają wiara, nadzieja i miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. Zakładam, że odsłuchaliście pierwszy odcinek dotyczący tego samego tekstu i możemy zacząć od razu z grubej rury, jak to się mówi. Możemy rzucić się na głęboką wodę.
Rozmontowując ten tekst, możemy go podzielić na trzy części. Pierwsza to wersy od pierwszego do trzeciego, z których dowiadujemy się o pewnej hierarchii darów i o tym, że miłość jest niezbędna, że bez niej pozostałe dary są niczym. Moglibyśmy wręcz powiedzieć, że obojętnie czym się zajmujemy we wspólnocie Kościoła. Czy jesteśmy biskupem, siostrą zakonną, księdzem, działamy w Carytasie, czy zwyczajnie pomagamy sąsiadom. Jeśli nie ma w nas miłości, jeśli nie wykorzystujemy naszych zdolności i naszych darów z miłością, to jesteśmy, jak to pisze Paweł, cymbałami. Druga część tekstu jest trochę bardziej skomplikowana. Są to wersy od czwartego do ósmego. I w tym krótkim fragmencie znajdujemy tak zwaną definicję miłości. Paweł wypisał nam tutaj całą listę cech charakterystycznych miłości. Dzięki niemu możemy stwierdzić, czym jest miłość. Mamy tutaj piętnaście słów. siedem określa to, czym miłość jest, a osiem opisuje to, czym ona nie jest. Pamiętacie nasz przykład, nasze wyobrażenie o warsztacie samochodowym i panu Mietku. W związku z tym, niczym pan Mietek, dobry mechanik samochodowy, rozmontujmy ten tekst i wymieńmy to, czym miłość jest. A więc mamy cierpliwość, łaskawość, prawdziwość, pobłażliwość, wierność, ufność i wytrzymałość. Siedem cech charakterystycznych dla miłości. Idąc krok dalej, możemy dzięki temu odpowiedzieć sobie na pytanie, bardzo ważne pytanie, z którym tak często mierzymy się my wszyscy, niezależnie od tego, w jakim wieku jesteśmy. Skąd mam wiedzieć, że kocham? Co to znaczy tak naprawdę kochać? Kiedy kocham? Kochamy, gdy jesteśmy cierpliwi. Kochamy, gdy jesteśmy łaskawi, prawdziwi, pobłażliwi, wierni, ufni i wytrzymali. Kiedy odnajdujemy w sobie te cechy, to znaczy, że jesteśmy zdolni do miłości. A wiemy, że miłość jest większa niż wszystkie inne dary, talenty i zdolności, które wymienia Paweł. Zwróćcie uwagę, że to, co jest tak niepopularne w dzisiejszym świecie, staje się najważniejsze dla Boga. Bycie cierpliwymi, łaskawymi, prawdziwymi, prawdziwymi, takimi, jakimi jesteśmy, autentycznymi, bez udawania. Bycie pobłażliwymi, dobrymi dla innych, wiernymi Bogu, wiernymi sobie oraz drugiemu człowiekowi, wytrzymałymi, doprowadzającymi wszystko do końca.
I ufnymi. Ufnymi wobec Boga, ale i wobec drugiego człowieka. Żeby być właśnie wiernym wobec Pisma, musimy jednak także wymienić te negatywne rzeczy, które podaje święty Paweł. Czym miłość nie jest? Czym my mamy nie być? Czy może bardziej konkretnie, czego mamy nie robić? A więc Paweł pisze, że mamy nie zazdrościć, nie być pyszni, nie szukać uznania, nie być bezwstydni, nie walczyć o swoje, nie gniewać się, nie złościć się, nie cieszyć się z niesprawiedliwości. Chciałbym wyraźnie podkreślić to, jak bardzo to, czym miłość jest, miłość jako najwyższa cnota, wyższa niż wszystkie inne dary, jak bardzo kłóci się to z dzisiejszymi czasami, jak bardzo jest to odrębne i nie wpisuje się w ramy tego, co dzisiaj uważamy za, za jakiś sukces, za dobre cechy. Jak ciężko nam dzisiaj jest być łaskawymi, cierpliwymi, autentycznymi, takimi, jakimi jesteśmy, wytrzymałymi. Oczywiście, Paweł napisał ten tekst w pierwszej kolejności do chrześcijan w Koryncie. Wspólnoty, która miała sporo problemów i naleciałości związanych z, delikatnie mówiąc, hellenistycznym i lekkim stylem życia. Natomiast to jest jedynie tak zwane pierwsze czytanie tekstu, bo wiemy, że wartości w nim zawarte są uniwersalne i są dla nas dzisiaj. I one idealnie pasują także do naszego stylu życia i naszego dzisiejszego Kościoła. Jako wspólnoty wiernych, ale może i wyjątkowo, niestety, do Kościoła jako instytucji. Możecie śmiało sprawdzić i zgłębić temat, czym był i jaki był Korynt w pierwszym wieku naszej ery. W końcu w ostatniej części naszego tekstu, czyli w wersach od dziewiątego do dwunastego, Paweł podkreśla trwały charakter miłości, co oznacza jej większą wartość w porównaniu z innymi darami duchowymi. Co w podsumowaniu w wersie trzynastym pozwala Pawłowi stwierdzić, że miłość jest największa. Przepięknie. Ale jak zabrać to dla siebie? Jak tym żyć? Przychodzą mi do głowy dwa cytaty. Pierwszy, to taka też anegdota trochę, który ten cytat jeden z moich braci nosi dumnie na plecach na żółtym t-shircie. Ma taką żółtą koszulkę, taki t-shirt, gdzie na plecach ma wypisany ten cytat. Wystarczy kochać, kochać, kochać i nic więcej. Ojciec Pio.
Ale drugi cytat mam też dla was, trochę dłuższy, ale bardzo go lubię. Są to słowa brata Roger, założyciela naszej wspólnoty, które mogą być także pytaniem do rozważania dzisiejszego fragmentu. Pytaniem na dziś. Brat Roger napisał: Bóg nie może dawać niczego innego, jak tylko swoją miłość. Kiedy odkrywamy, że Bóg patrzy na każdą ludzką istotę z niezmierną czułością i głęboką, współczującą miłością, stajemy zadziwieni. A kiedy rozumiemy, że Bóg nas kocha i że kocha każdego człowieka, najbardziej odpuszczonego, serce otwiera się na innych. Z większą uwagą dostrzegamy godność osoby ludzkiej i zastanawiamy się, jak przygotować drogi zaufania na ziemi. Chociaż czasem jesteśmy zupełnie bezradni, czyż nie zostaliśmy powołani, by swoim życiem przekazywać tajemnicę miłości? Kochaj i pokazuj to swoim życiem. Powodzenia.